Witam serdecznie i zapraszam na następny przegląd do sklepu Sinsay. W tym filmie zobaczycie akcesoria i dekoracje jesienne, a także na święta Bożego Narodzenia, jakie już można kupić w tym sklepie. Nowości jest dużo, dlatego warto obejrzeć film do końca, a jeśli jesteś tu pierwszy raz, aby być na bieżąco z wieloma nowościami z różnych sklepów, zostaw subskrypcję. Możesz też zostawić komentarz oraz łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się, oraz udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zapraszam do oglądania. Wśród nowości znajdziemy na przykład ceramiczny półmisek do serwowania z dwiema przegródkami. Jego cena to niecałe dwadzieścia złotych. Jest też ceramiczna okrągła taca z motywem dyni. Cena tacy to niecałe trzydzieści sześć złotych, nadaje się do mikrofalówki oraz do zmywarki. Nie są podane jej wymiary, ale nadaje się do zmywarki i mikrofalówki. Jest też szklana przeźroczysta taca mająca kształt dyni. Może być myta tylko ręcznie, kosztuje niecałe dwadzieścia złotych. Szklane w sklepie Sinsay są na przykład też pojemniki mające kształt grzybów lub, jak za chwilę będziecie mieli okazję także zobaczyć, mające kształt dyni. Taki jak ten z pokrywką kosztuje niecałe osiemnaście złotych. Wykonany jest między innymi z żebrowanego szkła, może być myty w zmywarce. A to niewielki szklany pojemnik z pokrywką, mający kształt dyni. Może być myty w zmywarce, a jego cena to niecałe dwadzieścia złotych. Nie są podane jego wymiary. Taki sam kształt ma nieco większy szklany pojemnik, widoczny teraz. Większy kupić możemy za dwadzieścia pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Są też takie szklane pojemniki, kształtem zbliżone do kształtu dyni. Ten pojemnik z pokrywką kosztuje niecałe szesnaście złotych. Może być myty tylko ręcznie. Kształt dyni ma też ten pojemnik z pokrywką, który jest ceramiczny. Ma wymiary około czternaście i pół na szesnaście i pół centymetra. Kosztuje niecałe trzydzieści złotych. Jest też ceramiczny słoik w kształcie lisa. Jego aktualna cena to niecałe dwadzieścia sześć złotych. Pojemnik ma średnicę dziesięć i wysokość dwadzieścia jeden centymetrów. Może być myty tylko ręcznie.
Wśród nowości jesiennych znaleźć możemy też ozdobne ramki na zdjęcia. Taka jak ta przeznaczona jest na zdjęcie mające wymiary dziewięć na trzynaście centymetrów. Kosztuje niecałe trzynaście złotych. A to świeca w szklanym, szczelnie zamykanym pojemniku, mająca zapach dyniowego ciasta. Cena świecy to niecałe trzydzieści złotych. W sklepie Sinsay jesienne są też dekoracyjne poduszki, taka jak ta dostępna jest w kilku kolorach do wyboru. Ma średnicę dwadzieścia trzy centymetry, aktualnie kosztuje niecałe trzydzieści złotych. To drugi kolor tej właśnie poduszki. Motywy jesienne widoczne są też na albumach na zdjęcia. Zdjęcia do tego albumu można wklejać, a jego cena to niecałe szesnaście złotych. Przeznaczony jest na sto czterdzieści cztery zdjęcia o wymiarach piętnaście na dziesięć centymetrów. Dodatkowo album zawiera też naklejki. Tak właśnie wygląda w środku. I jeszcze jeden wśród ceramicznych pojemników z pokrywką, mających kształt dyni. Pojemnik ma średnicę dziesięć i wysokość czternaście centymetrów. Jego cena to niecałe dwadzieścia złotych. W sklepie Sinsay już powoli pojawiają się też akcesoria świąteczne na święta Bożego Narodzenia. Motywy świąteczne widoczne są na przykład na tych właśnie szklankach ze szklaną słomką i drewnianą pokrywką. Ta szklanka ma pojemność czterysta pięćdziesiąt mililitrów, kosztuje niecałe trzynaście złotych, może być myta tylko ręcznie. A to jeszcze jedna wśród tego rodzaju szklanek, tym razem w jesienne wzory, kosztuje tyle samo co poprzednia, niecałe trzynaście złotych, ma pojemność czterysta pięćdziesiąt mililitrów. Świąteczne, bożonarodzeniowe motywy widoczne są już na niektórych nowych kubeczkach. Ten kubeczek kosztuje niecałe osiem złotych, nadaje się do mikrofalówki oraz do zmywarki. Nie jest podana jego pojemność. A to następny kubeczek z motywem świątecznym. Tak jak poprzedni, kosztuje niecałe osiem złotych, nadaje się do mikrofalówki oraz do zmywarki. Poza tym wśród akcesoriów świątecznych w sklepie Sinsay znaleźć możemy jednopoziomowe ceramiczne patery. Jak można zauważyć, różnią się wielkością i dostępne są w kilku wzorach do wyboru.
Zobaczmy najpierw na tą, okrągłą w kolorze białym z widoczną na niej śnieżynką. Cena patery to niecałe trzydzieści złotych, może być myta tylko ręcznie. Nie nadaje się do mikrofalówki, nie są podane też jej wymiary. Widoczne teraz rzeczy kupić można w niektórych sklepach stacjonarnych oraz w sklepie Sinsay Online. A to następna okrągła patera z motywami świątecznymi. Tak jak poprzednia jest ceramiczna, może być myta tylko ręcznie, kosztuje niecałe czterdzieści złotych. A to następna okrągła, jednopoziomowa patera. Taką jak ta kupić możemy za dwadzieścia pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Jest jeszcze taka okrągła, jednopoziomowa, na której widać ośnieżone choinki. Tą ceramiczną paterę kupić możemy za niecałe dwadzieścia sześć złotych. I jeszcze jedna patera z zimowymi świątecznymi motywami. Jest ceramiczna, kosztuje dwadzieścia pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Nie nadaje się do mikrofalówki ani do zmywarki. Nowością w sklepie Sinsay jest też szklany pojemnik mający kształt choinki. Pojemnik ze szczelnie zamykaną pokrywką kosztuje niecałe trzynaście złotych. A to następna nowość, jaką znaleźć możemy w tym sklepie. Składana trzypoziomowa półeczka, wykonana z tworzywa sztucznego oraz metalu. Półeczka jest do samodzielnego złożenia. Kosztuje niecałe sześćdziesiąt złotych, jest na kółkach. Regał na kółkach po złożeniu ma wysokość sześćdziesiąt siedem i pół centymetra, a maksymalne obciążenie każdej z półeczek to trzy kilogramy. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.